Witam w kolejnym wideo. Dzisiaj chciałem ci dać trochę do myślenia, bo czytałem jakieś czas temu historię, zresztą już kolejny raz, bo tego pana kojarzę, kiedy interesowałem się trochę więcej sportem, bieganiem. Co to jest za historia? Co za historię czytałem, którą tutaj właśnie chcecie opowiedzieć? Czytałem historię o 61-letnim. Dziadku właściwie, który postanowił wziąć udział w maratonie i przebiec z tego co pamiętam 850 km. Dziadek bez treningu pojechał, zgłosił się na maraton. Oczywiście przyjechali tam sami zawodowcy po 30 lat, wysportowani, oczywiście odpowiednio przygotowani. No, jak zobaczyli tego dziadka, no to wszyscy do niego chłopie, daj sobie spokój, bo po prostu po paru kilometrach wysiądziesz na zawał, tak? To jest 850 km i nie jesteś w stanie tego typu dystansu przebiec, Te przyjeżdżają zawodowcy, profesjonaliści, którzy całe życie ćwiczą, żeby tego typu właśnie tutaj e, maraton e, przebiec. Jak się okazało, dziadek stanął do maratonu i ten maraton wygrał, tak, mając 61 lat. Jest to historia Cliffa Yanga z Australii. Co ciekawe, do dzisiaj inni, którzy próbują przebiec tego typu dystans ogromny, 850 km, z tego co pamiętam, stosują postawę tego dziadka i biegają pochyleni z rękami, żeby właśnie osiągnąć cel, ponieważ ta pozycja jest dużo bardziej aerodynamiczna i pozwala uzyskać optymalne ustawienie ciała, żeby właśnie wyprzedzić konkurentów. Jak to się stało, że dziadek pokonał zawodowców? Ano okazało się, że ten właśnie dziadek w gumakach czy nie wiem jak to się nazywa, takie buty rolnicze zaganiał codziennie owce. I praktycznie codziennie zaganiając te owce, pokonywał znaczne dystanse. Z tego co pamiętam, to tam było kilkadziesiąt, osiemdziesiąt kilometrów dziennie, albo nawet około stu kilometrów. I codziennie, codziennie, wtedy, kiedy była taka potrzeba, właśnie wykonywał tego typu zaganianie tych owiec, i w ten sposób wypracował sobie niesamowitą kondycję, którą potem pokazał na maratonie. Co jest ciekawe, wszyscy zawodowcy, którzy brali udział w tym maratonie przez 7 dni, oni w ciągu nocy mieli zalecenia od lekarza, żeby spać, żeby odpocząć, bo inaczej tak długi bieg może prowadzić do utraty zdrowia albo do śmierci. No, dziadek o tym nie wiedział, więc bieg cały czas i dzięki temu też po prostu wygrał. Zgodzisz się ze mną, że niesamowita historia, ale prawdziwa. I też opowiadam ci to dlatego, żeby ci pokazać, że tak naprawdę cuda w życiu się zdarzają i wszystko jest możliwe. Tak jak kiedyś mówiłem, Einstein w podstawówce był uznawany za debila. Inna sytuacja to na przykład powieści Stevena Kinga, tak? Nie wiem czy wiesz, ale ten facet nie mógł w ogóle opublikować swojej pierwszej powieści, miał trudności, 40 razy był odrzucany, odmawiano mu. No i w końcu żona namówiła go spróbuj jeszcze raz. Spróbował i wtedy zaczęło się to wszystko, co znasz dzisiaj, dlaczego te powieści są tak bardzo atrakcyjne dla mas, dla ludzi. Inny przykład, Vincent van Gogh. Kojarzysz na pewno, tak? Bardzo drogie obrazy, warte wiele milionów. Nie wiem, czy wiesz, ale za życia van Gogh nie mógł sprzedać ani jednego swojego obrazu, i tak naprawdę. Nie był wcale popularny. Dopiero po śmierci okazało się, że te obrazy są doskonałe, genialne, że są warte naprawdę kupę pieniędzy. Także być może ty też jesteś w takim punkcie, że nie wiesz, czy coś w życiu znaczysz, że cały czas ci się nie udaje, ale może się okazać, że pojawi się pewna sytuacja, w której ty właśnie podejmiesz akcję, zaczniesz to robić, i pomimo, że wydać się to trudne, że w ogóle się na tym nie znasz, Okaże się, że odniesiesz sukces. Oczywiście, to będzie podyktowane też tym, jak żyjesz teraz, jakie masz zasoby, czego słuchasz, i jakie książki czytasz, bo to też wszystko jest uwarunkowane, jaką wiedzę posiadasz i czym się programujesz, tak jak mówiłem. Ale bardzo ważne jest zdać sobie sprawę, że wszystko w życiu jest możliwe i nie zawsze to, co ci wmawia społeczeństwo, obiektywnie jest prawdą. No i przykład ci pokazałem dzisiaj na historii dziadka, 61-letniego, który pokonał zawodowców. Na dystansie 850 km, no coś po prostu nieprawdopodobnego, tak? Jakbyś to komuś normalnemu koledzy czy koleżance opowiedział, opowiedziała, to pewnie powiedzieli że to jest niemożliwe, tak? A jednak się wydarzyło, a jednak dziadek dał radę. Potem po ukończeniu tego biegu był udzielał wywiadu do mediów, stał się popularny i tak jak mówię opatentowali jego pozycję do biegania pochyloną, bo stwierdzili po prostu, że ta pozycja pozwala pokonywać konkurencję i lepiej rozwijać prędkość podczas biegania maratonu. Tyle w tym wideo, zostawiam cię z tą inspiracją. Jeśli te materiały ci się podobają, zostaw mi komentarz, subskrybuj kanał. Dzisiaj przewidziałem dla ciebie nagrodę. Jeśli zostawisz mi fajny komentarz, rozbudowany, merytoryczny, to może być jakaś twoja historia na temat tego, co tutaj mówię, to spośród tych komentarzy wylosuję osobę, która dostanie ode mnie 1000 zł, które bezpośrednio przeleję na twoje konto bankowe. Oczywiście komentarz musi być rozbudowany, to nie może być hej, cześć, fajnie opowiadasz. Tylko musisz się tutaj wysilić. Jeśli komentarz będzie odpowiednio rozbudowany, to spośród tych osób, które tutaj właśnie napiszą komentarz, jedna osoba dostanie ode mnie 1000 zł na dobry początek. Możesz wydać na co chcesz, możesz zainwestować. Mnie to absolutnie nie interesuje, ale polecam skorzystać z konkursu, bo myślę, że fajna okazja, żeby dostać za darmo pieniądze. No, nie za darmo, ale za to, że poświęcisz 2-3 minuty. Dzięki za uwagę i subskrybuj kanał. Dla mnie to ważne. I tak jak mówię, zostaw łapkę do góry, jak ci pomogłem. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!